Powoli budził się nowy dzień, ale w komnacie padyszacha było jeszcze ciemno. Szczupła blondynka przekręciła się na drugi bok i wyczuła obecność drugiej osoby. Nie była do tego przyzwyczajona. Od lat zasypiała i budziła się sama. Jeśli nie liczyć tych miesięcy, kiedy spała razem z innymi dziewczętami w sali głównej. Ale nie ma czego porównywać. Tam każda służąca miała swoje posłanie. Nie spały tak blisko siebie. Wszystkie były ubrane. Spojrzała na siebie i zaczerwieniła się. Ani ona, ani leżący obok niej mężczyzna nie mieli nic na sobie. Spędziła tu już kolejną noc i za każdym razem palił ją ten sam wstyd. Nie umiała tego sobie wytłumaczyć, tak jak przedstawiała jej to Neşeli Kalfa. Co z tego, że była w innym kraju niż ten, w którym przyszła na świat? Co z tego, że tu obowiązywały inne zasady? Co z tego, że trafiła do sułtańskiego haremu, skoro służyła ukochanej padyszacha? Musiała jednak przyznać, że zgadzała się z pewnymi argumentami jasnowłosej Kalfy. Czasem zastanawiała się, jak to by było być sułtanką. Nosić te wszystkie stroje i korony. W niczym nie czuła się gorsza od swojej pani, jeżeli chodziło o kobiece wdzięki. Miała co prawda inny typ urody, ale również była piękna. Też niczego jej nie brakowało. Mimo tego miała wyrzuty sumienia. Za każdym razem, gdy sułtan znów ją wzywał, serce biło jej z radości. Mówił jej takie czułe słowa, których nie usłyszała przez całe życie. Budził w niej kobiecość i ożywiał te sfery, o których istnieniu nie miała nawet pojęcia. Jednocześnie, będąc tak szczęśliwą, czuła ogromny ból. Czasem, gdy patrzyła sułtanowi w oczy, widziała w nich sułtankę Nadire. Dobrą, sprawiedliwą sułtankę Nadire, dzięki której wiodła szczęśliwe życie. Niektóre dziewczyny w haremie mogły tylko pomarzyć o przywilejach, jakimi cieszyła się Asme Hatun. Widać, człowiekowi zawsze jest mało. Dziewczyna podniosła się delikatnie, aby nie obudzić śpiącego mężczyzny. Zaczęła szukać swojego ubrania.
Asme? Powiedział zaspanym głosem Bayezid, którego obudziło jej krzątanie się po komnacie. Hünkârım? Skłoniła się speszona dziewczyna. Bağışlayın. Nie chciałam cię obudzić. Znowu uciekasz? Uśmiechnął się, podnosząc się na łokciu. Nieładnie. A, panie, mówiłeś, że lepiej, aby nikt mnie tu nie widział, więc pomyślałam... Urwała i zarumieniła się. Znów uderzyło ją to paskudne uczucie. Nie była jak inne kobiety sułtana. Nie mogła z dumą przygotowywać się do wieczornych wizyt na oczach innych. Wszystko było robione w sekrecie. Musiała spojrzeć prawdzie w oczy. Była jego kochanką. Bezwstydnicą. Ladacznicą. Przychodziło jej do głowy jeszcze wiele słów, jakimi określiłaby taką kobietę, ale nie chciała się już więcej sama biczować. Spojrzała na niego niepewnie. <laughs> Urocza jesteś, gdy się tak rumienisz. Zaśmiał się Bayezid. Mówiłem ci, że nie musisz być taka poważna. Nie obawiaj się. Asme patrzyła na niego i drżała. Kiedy miotasz się tak w pośpiechu po komnacie każdego ranka, wyglądasz jak spłoszony ptak. Wystraszone pisklę. Przerażony mały słowik. Bayezid objął jej twarz i zamyślił się na chwilę. Słowik. Jesteś zupełnie jak ten piękny ptak. Tak będziesz się odtąd nazywała. Bülbül. Bülbül. Powtórzyła powoli, nie mogąc w to uwierzyć. Czy sułtan właśnie przed chwilą nadał jej imię? Tak jak sułtance Nadire? Panie, odezwała się po chwili. To takie piękne imię. Skoro sobie tego życzysz. Życzę sobie, powiedział Bayezid, przewracając ją na plecy. Życzę sobie również, abyś została tu ze mną i więcej już nie uciekała. Obiecujesz? Blondynka popatrzyła mu głęboko w oczy. Objęła jego twarz i namiętnie pocałowała. Jednocześnie z tyłu głowy pulsowała jej jedna myśl. Im dłużej będzie tkwiła w tej toksycznej sytuacji, tym trudniej będzie się z tego wyplątać. Zakochała się w sułtanie i nie była w stanie z tym walczyć.
Istotnie była słowikiem. Słowikiem w klatce. Poczułam przyjemne ciepło, gdy nasz powóz przekroczył bramy pałacu Topkapy. Uśmiechnęłam się pod nosem, gdy zobaczyłam, że Emel podziwia wszystko z szeroko otwartymi ustami. Mam nadzieję, że nie padnie mi na zawał, gdy ujrzy wnętrze seraju. W końcu konie się zatrzymały i podróż dobiegła końca. Bulguraga wyskoczył szybko, aby pomóc mi zejść. Sultanem? Skłoniła się Majsun Kalfa, która czekała na nas razem z Tukurem i nieznaną mi blondynką. Hoşgeldiniz. Hoşgeldiniz, Majsun. Uśmiechnęłam się do dziewczyny. Jak dobrze wrócić do domu. Wszyscy nie mogliśmy się doczekać twojego powrotu, pani. Powiedział eunuch, który bacznie obserwował Bulgura. Obyś zawsze była przy nas. Amin. Nadire Sultanom? Ukłoniła się z gracją blondynka. Ty pewnie jesteś Naszeli. Powiedziałam szybko, wprawiając ją tym w zdumienie. Trochę o tobie słyszałam. Sultanem, to naprawdę zaszczyt, że zechciałaś wysłuchać opowieści na temat mojej skromnej osoby. Muszę wiedzieć, co się dzieje w pałacu, stwierdziłam spokojnie. Zajmijcie się proszę rzeczami. Emredersiniz, sultanem. Kiwnęłam głową w stronę Elif, a ona pomogła wysiąść z powozu Melek, której nie odstępował Osman, oraz Emel trzymająca Korkuta. Melek Hatun. Ucieszyli się na widok tej rudowłosej dziewczyny, która odzyskała już dawne siły. Gdy stąd wyjeżdżaliśmy, wyglądała jak cień. Ja zresztą nie lepiej. To jest Emel. Przedstawiłam speszoną dziewczynę zarządcom. Od dzisiaj będzie przy mnie, a jej główny obowiązek to opieka nad księciem Korkutem. Ach! Zawołała cicho Majsun. Jak on urósł! Maaszallah. Pokiwała głową Naszeli. Niech Bóg da długie życie tobie i twoim dzieciom, pani. Amen. Chcę również, abyście poznali Bulgura. Zawsze mogłam na niego liczyć podczas pobytu w Edirne i postanowiłam zabrać go ze sobą. Znajdźcie mu proszę osobną komnatę. Jak rozkażesz, pani.
Kiwnęłam głową w stronę mojej małej świty i ruszyliśmy do pałacu. Przyznam szczerze, że to było naprawdę przyjemne uczucie. Wracać do miejsca, gdzie wszyscy na ciebie czekali. Tylko jego nam tu brakowało, mruknął niezadowolony Tukur. Kto to w ogóle jest? Niebawem się okaże, powiedziała Majsun, oglądając się przez ramię. Zobaczysz. Gdy szłam korytarzem, wszyscy kłaniali mi się z szacunkiem. Niewolnice szeptały coś między sobą, ale nie zwracałam na to uwagi. Byłam już trochę zmęczona. Niespodziewanie stanęłam przed czarnowłosym, wysokim mężczyzną. Nadire Sultanem? Tajfur Pasza? Cieszę się, że cię widzę w dobrym zdrowiu, pani. Dziękuję, Paszo. Powiedziałam oficjalnie i pociągnęłam go lekko na bok. Jak nasze sprawy? Tajfur Pasza rozejrzał się dookoła, a potem wyciągnął z rękawa zwinięty kawałek pergaminu. Chwyciłam go szybko, skłoniłam głowę i odeszłam w stronę swojej komnaty. Sultanem! Skłoniła się Nigaratun. Jak dobrze cię widzieć. Uśmiechnęłam się na widok tej dziewczyny. Przypomniało mi się, jak kilka lat temu pomagała mi w przygotowaniach do alkowy. Ciebie również, powiedziałam ciepło, gładząc ją po ramieniu. Jak się masz? Dziękuję, na nic się nie skarżę. Cieszę się, że widzę cię w dobrym zdrowiu. To była męcząca podróż. Chcę odpocząć. Oczywiście, pani. Skłoniła się, a ja posłałam jej jeszcze jedno spojrzenie i skierowałam swoje kroki w stronę najbliższego korytarza. Sułtana! Zatrzymała mnie nagle dziewczyna. Ne oldu? Spytałam, odwracając się. Wybacz mi śmiałość, pani, ale czyżby nie powiedziano ci o twojej nowej komnacie? Słucham? Wydusiłam zbita z tropu. O czym? O nowej komnacie. Byłam całkiem zaskoczona. Tego się nie spodziewałam. Chociaż w sumie, biorąc pod uwagę, że teraz mieszkamy tam we trójkę, razem ze służbą, nie powinnam się tak dziwić.
No to zaprowadź mnie do tej komnaty. Dziewczyna z dumą poprowadziła mnie w kierunku odmiennym od tego, w którym zmierzałam. Przeszliśmy do tej części pałacu, która znajdowała się bliżej komnaty sułtana. Więc tak to wymyślił. Chciał mieć nas bliżej siebie. Kochany Bayezid. Buyurun Sultan. Straże otworzyły przede mną drzwi. Moim oczom ukazała się piękna, przestronna komnata. Światło dnia wpadało przez wielkie okno, z którego miałam widok na ogród. Nowe łoże było większe, a pościel jeszcze delikatniejsza i kosztowniejsza. Gdy otrząsnęłam się z pierwszego szoku, dostrzegłam dziewczynę, która układała coś w szafie. Asme! Na dźwięk mojego głosu aż podskoczyła i przewróciła flakon z kwiatami. Sułtanem? Wyjąkała. Ty tutaj? Nie wiedziałam, że przyjeżdżasz. Stwierdziłam, że jestem już całkiem zdrowa. Puściłam jej oczko. Więc teraz tu będzie nasze miejsce. Co ci jest? Spytałam, widząc jej minę. Źle się czujesz? Ależ skąd pani? Zaprzeczyła natychmiast. Od rana trochę boli mnie głowa, ale to nic wielkiego. Na pewno? Powiedziałam z troską, przykładając rękę do jej czoła. Idź do medyczki, niech da ci jakiś olejek. Dziękuję, sułtanko, odpowiedziała, nie patrząc mi w oczy. Naprawdę nie ma... Asme! Osman, który w końcu dotarł do komnaty, wpadł do pomieszczenia i podbiegł do służącej, wtulając się w nią. Szehzadem? Speszyła się lekko i pogładziła go po głowie. Jak było w Edirne? Fajnie, ale zaczynałem się nudzić. Tęskniłem za pałacem. A pałac za tobą. Odwróciłam się. W progu komnaty stał Bayezid. Uśmiechał się szeroko. Tata! Zawołał chłopiec i podbiegł do ojca. Osmanem! Przytulił go sułtan i podszedł z nim do maleństwa, które trzymała Emel. Korkutun! Benim aslanlar! Hünkârım. Skłoniłam się, podchodząc bliżej. Odstawił Osmana na ziemię i wyciągnął ręce w moją stronę. Moja Nadire. Pocałował mnie w czoło i ostrożnie przytulił. <laughs> Nie jestem ze szkła, zażartowałam. Nie rozpadnę się.
Byłam szczęśliwa, gdy trzymał mnie w swoich ramionach. Ciesząc się chwilą, nie zauważałam Asmę, która przyglądała nam się ze smutkiem. Tak się zapatrzyła, że nie dostrzegła, że cała służba opuściła komnatę. Możesz odejść, Asmę, rzucił Bayezid, wciąż się do mnie uśmiechając. Dziewczyna wróciła do rzeczywistości. Skłoniła się i opuściła komnatę. Nie domknęła jednak drzwi i spoglądała na nas przez szparę. Dziękuję ci. Uśmiechnęłam się pogodnie, obejmując go. Za co? Za tę komnatę. Jest przepiękna. Nie mogłem postąpić inaczej. Odwzajemnił uśmiech. Po pierwsze, tamta była za mała dla ciebie i dzieci. A po drugie, poczułam, że przyciąga mnie do siebie, obejmując za talię. Chciałem cię mieć bliżej siebie. Naprawdę? Wyszeptałam, gładząc go po twarzy. O ile bliżej? Najbliżej. Asme poczuła w sercu ogromne ukłucie, gdy połączyliśmy się w namiętnym pocałunku. Nie była w stanie dłużej na to patrzeć. Co ona sobie myślała? On jest sułtanem, a ona sułtanką. Mają dwóch synów i nie widzą świata poza sobą. Jak mogli zrobić Nadire takie świństwo? Ona jako osoba, którą traktowała jako przyjaciółkę, a on... <laughs> Jemu nikt nic nie zrobi. Zawsze wyjdzie z tego z twarzą. To ona będzie winna i wyśmiewana. Może nawet ukarana. W co tyś się wpakowała, Bülbül? Asme. Aliso. Ty głupia dziewczyno. Sułtanom! Sułtanom! Deria Hatun wbiegła do komnaty swojej pani z wypiekami na twarzy. Co się dzieje? Spytała Çiçek. Pali się czy co? Gorzej, wypaliła dziewczyna. Sułtanka Nadire wróciła do Seraju. A to miała nie wrócić? Wiesz o czymś, czego ja nie wiem? Przyjechała i trzeba się cieszyć. Ale pani... Powiedziałam, że sułtanka Nadire wróciła do Seraju. Słyszałam, nie musisz się powtarzać. Z tego powodu wywracasz harem do góry nogami i zawracasz mi głowę?
Sułtanem, speszyła się służąca. Myślałam, że chciałabyś o tym wiedzieć. W końcu Asmę i w ogóle. A z nią co? No nic, ale... To po jaką cholerę zawracasz mi głowę? Zdenerwowała się Zielonooka. Mówiłam ci, że masz mnie niepokoić tylko wtedy, gdy zdarzy się coś naprawdę istotnego. Coś dotyczącego Dżema. Deria zacisnęła usta i odeszła zawstydzona. W drzwiach minęła się z Ceren Hatun. Lepiej nie męcz sułtanki, jeśli to nic ważnego, rzuciła do Wenecjanki. Jest w złym nastroju. Martw się o siebie! Fuknęła Ceren i weszła pewnie do komnaty z ukłonem. Sułtanem? Wejdź, Ceren, zaprosiła ją matka Dżema. O co chodzi? Rozmawiałam z Neszeli Kalfą, pani. Stwierdziłyśmy, że wypadałoby powitać sułtankę Nadire z należytymi honorami. Całkowicie się z wami zgadzam, pokiwała głową kobieta. Przygotujcie Asmę na wieczór. Jesteś pewna, pani? Chcesz to zrobić pod nosem Nadire? Çiçek posłała jej jedno spojrzenie i Ceren zrozumiała, że to było pytanie retoryczne. Nadire nie zauważyłaby, że Bayezid ją zdradza, nawet gdyby zrobił to na jej oczach. Kiedy wreszcie się zorientuje, że znów poszła w odstawkę, będzie już za późno. Spłonie od ognia, które sama roznieciła. W końcu nadszedł wieczór, na który tyle czekałam. Gdy tylko udało mi się uśpić Korkuta, udałam się do hamamu. Serce biło mi z radości, że znów przygotowuję się do alkowy. Służące pomogły mi wybrać suknię. Słuchajcie, a gdzie jest Asme? Spytałam dziewczyn, które układały mi włosy. Została z dziećmi? Nie mam pojęcia, pani, odpowiedziała Elif. Mam jej poszukać? Haj, jesteś mi potrzebna tutaj. Może gdybym pozwoliła jej wtedy poszukać Asmę, wszystko potoczyłoby się inaczej. Choćby od tego zależało moje życie, nigdy nie zgadłabym, gdzie była wtedy moja powiernica. Czaiła się za plecami i to dosłownie. W komnacie obok również przygotowywała się do alkowy. Skończyła kilka minut przede mną i została przyjęta przez Bajazyda.
Nieświadoma świństwa, które zrobiło dwoje bliskich mi ludzi, ruszyłam w kierunku Złotej Drogi. Miałam pewne obawy, czy wszystko będzie tak jak zawsze. Medyczka uprzedzała, że powinnam z tym trochę poczekać, ale ona nigdy nie była na moim miejscu. Nic nie rozumiała. Sułtan! Odwróciłam się i zobaczyłam biegnącego w popłochu Bulgura. Pani, Szehzade Korkut. Chyba coś mu dolega. Nie zastanawiając się ani przez chwilę, zawróciłam natychmiast w stronę swojej komnaty. Już z daleka słyszałam głośny płacz. Boże, miej w opiece moje dziecko! Modliłam się w duchu. Wpadłam do komnaty i niemal wyrwałam go Emel z rąk. Sułtan? Co ty tutaj robisz? Miałaś być u sułtana. Myślisz, że jestem w stanie o tym myśleć, kiedy mam świadomość, że mojemu dziecku coś dolega? Zdenerwowałam się. Jak wy się nim zajmujecie? Spokojnie, pani, mówił Bulgur. Wezwaliśmy już medyczkę. Rzeczywiście, po chwili przybyła Serel Hatun, która dokładnie zbadała malca. Wallah! Wydała okrzyk, gdy zdjęła z niego ubranko. Coraz bardziej przestraszona spojrzałam na malca i aż zrobiło mi się słabo. Chłopiec był cały pokryty sino-czerwonymi plamami. Boże, dlaczego? Serel Hatun, co się dzieje? Medyczka nic nie odpowiadała. Oglądała chłopca ze wszystkich stron i szeptała do swojej uczennicy. Dziewczyna wyciągała po kolei z torby różne substancje, którymi Serel smarowała księcia. Miałam wrażenie, że wręcz pogarsza sprawę, bo chłopiec drapał się teraz po całym ciele jak opętany. Zaciskałam z nerwów palce i nawet nie czułam, że wbijam sobie własne paznokcie w skórę. W końcu Serel Hatun zebrała swoje rzeczy i wzięła na ręce mojego synka, aby mi go podać. Sułtan. Zwróciła się do mnie ze spokojem w głosie. Księciu na szczęście nic nie zagraża. Wiesz jednak, pani, że musimy ciągle na niego uważać. Jego trudne narodziny wpłynęły zarówno na ciebie, jak i na niego. Ma słabą odporność i łatwo łapie wszystkie choroby. Postaram się znaleźć na to odpowiednie leki. Musimy to przeczekać.
Westchnęłam ciężko i wyciągnęłam ręce, aby wziąć dziecko od kobiety. Spojrzałam na tę bezbronną istotkę, która machała rączkami. Poświęciłam wiele, aby przyszedł na świat i niczego nie żałuję. Gdybym miała drugi raz wybierać, zrobiłabym to samo. Najważniejsze, żeby był zdrowy. Jeśli jemu nic nie będzie, mnie również. Sułtanom! Ty krwawisz! Na początku nie dotarło do mnie to, co krzyknęła Elif. Dopiero gdy dziewczyny podbiegły do mnie, by zabrać księcia, a ja zobaczyłam czerwone plamy na swojej sukni, zrozumiałam, że coś się dzieje. Nic więcej nie zapamiętałam z tamtej nocy. Po chwili straciłam przytomność i osunęłam się na ziemię.